Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa gościem jest pan Paweł Giza, radny Koalicji Obywatelskiej w Lubuskim Sejmiku oraz członek zarządu Organizacji Pracodawców Ziemi Lubuskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Zaczniemy może od sejmiku, bo mam wrażenie takie, że jesteśmy już blisko końcówki października, więc chyba tak naprawdę temat też jest jeden, czyli przygotowanie jakieś tam rozmowy na temat założeń do, do budżetu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Tak jest?
Tak, jak najbardziej. To wszystkim, wszyscy chyba już o tym głośno mówią, ale nie tylko w sejmiku, także we wszystkich samorządach. Te budżety będą niedługo uchwalane i każdy chciałby, żeby jak najwięcej się udało dla jego regionu zdobyć tych pieniążków na różnego rodzaju rzeczy.
No to jak wyglądają takie rozmowy? Spytam trochę o tę o tę polityczną kuchnię, bo pewnie każdy, tak jak pan mówi, każdy radny też jest skądś, wywodzi się z konkretnego okręgu, ma też za sobą swoje lokalne społeczności. Pewnie też każdy walczy trochę w cudzysłowie mówiąc o swoje.
Tak, tylko że te rozmowy to nie jest tylko październik i nie jest tylko listopad. Te rozmowy to jest tak naprawdę cały rok, dlatego że spotykamy się też z włodarzami w gminach, w naszych okręgach, rozmawiamy z nimi, rozmawiamy o ich potrzebach i przez cały rok staramy się rozmawiać też, bynajmniej ja tak robię, staram się rozmawiać w Urzędzie Marszałkowskim, chodzić, odwiedzać odpowiednich dyrektorów, pytać się, jakie są możliwości i co można w danym kierunku zrobić. Tak naprawdę ta końcówka roku to nawet nie jest już takie zwieńczenie, bo ona często, budżet jak już jest uchwalony, to już jest po wszystkim, ale to też może, może inaczej, te rozmowy, które prowadzimy, to one na, na obecną chwilę, nawet jeśli nie będą w tym budżecie na przyszły rok, to gdzieś tam te rozmowy są nadal i wiemy, że pewne rzeczy możemy zrobić w przyszłym roku albo mogą być prowadzone do budżetu, a inne muszą poczekać jeszcze troszeczkę.
No to w takim razie jak te rozmowy wyglądają, może patrząc tak już z perspektywy całego województwa, porównując rok do roku ten budżet, w zeszłym roku to było ponad miliard sto milionów, taki był budżet województwa. Jak ta sytuacja klaruje się dzisiaj?
Jeśli chodzi o budżet województwa,
Tak na przyszły rok.
poczekajmy jeszcze chwilę, poczekajmy jeszcze na, na, na to, jak wszystko już będzie zamknięte i wtedy będzie można do tego wrócić, do, do tematu.
A są już na przykład temat jakichś takich wielkich inwestycji. Ostatnio mówi się dużo, dużo o zdrowiu, mówi się o tych wielkich pieniądzach na, na ochronę zdrowia dla całego województwa, ponad siedemset siedemdziesiąt siedem milionów. Są takie założenia na ten przyszły rok, na przykład inwestycyjne, o których dzisiaj już wiemy, że będą?
To znaczy tak, jeśli chodzi o służbę zdrowia, to to, co się udało zdobyć i między innymi bardzo duże zaangażowanie i Urzędu Marszałkowskiego, i naszych posłów, i, i całej społeczności tutaj. Te, ta kwota na nasze szpitale w województwie jest bardzo duża i no bardzo czekaliśmy i na onkologię w Zielonej Górze, na nową onkologię w Zielonej Górze i na psychiatrię, żeby przenieść psychiatrię z Zaboru do Zielonej Góry, na rozwój, bo tam w tych środkach też są pomoc dla szpitali powiatowych, na rozwój, na, na doposażenie sprzętu. Więc jeśli chodzi o służbę zdrowia, to jest niesamowity zastrzyk i tak naprawdę to będzie odbiciem się pozytywnym dla całego społeczeństwa, które tutaj jest w Lubuskim.
Czyli rozumiem, że te kwestie budżetowe jeszcze pozostały do ustalenia. Na razie tych konkretów nie można zdradzać albo jeszcze nie są ustalone.
Jeszcze póki nie są do końca ustalone, to jeszcze cały czas trwają rozmowy, poczekajmy jeszcze.
Także w tej kwestii czekamy, a zapytam trochę też pod kątem budżetu, ale tak zostawiając może go, go z boku, ale on zawsze, przecież pieniądze zawsze w tle, w tle są, niezależnie czego, czy, o czym rozmawiamy. Zapytam o ziemię żagańską, z której, z której pan pochodzi, jakie tam są oczekiwania dotyczące też współpracy oczywiście z samorządem województwa. Pewnie pan też rozmawia z jednej strony, jest pan stamtąd, ale też pan musi reprezentować mimo wszystko całe województwo. Pewnie gdzieś te rozmowy też nie są łatwe.
Rozmawiamy. <clears throat> Z jednej strony jestem z Żagania, więc zależy mi na tym, żeby dbać o tą ziemię, o, o miejsce, w, w którym mieszkam, ale z drugiej strony też dbam o, o całe województwo, no bo jak, jeśli mam się skupić tylko na jednym mieście, tak jak każdy radny, no to, to za wiele nie da. Jeśli chodzi o Żagań, jest tam nowy burmistrz, nowy włodarz, jest to osoba w...
Nowy, stary.
Nowy start, nowy start, jest to osoba, która wcześniej już była burmistrzem, to Sławomir Kowal. Był też przez dwie kadencje radnym sejmiku. Więc ten kontakt, jeśli chodzi tutaj i nasz, czyli mój z burmistrzem, i kontakt z Urzędem Marszałkowskim jest bardzo mocny. Staramy się o to, żeby jak najwięcej środków zdobyć na to, żeby troszeczkę pchnąć życia w miasto. Miasto troszeczkę doznało stagnacji i, i, i gdzieś tam brakuje tego. Każdy próbuje, także i radni w Żaganiu próbują, żeby, żeby wspólnych, wspólnymi siłami udało się wrócić na tą ścieżkę, która była wcześniej, na ścieżkę rozwoju.
No więc jakie są takie największe, największe chęci, jakie ma Żagań na co? Bo no Żagań też ostatnio został wyróżniony jako ten piękny kompleks pałacowy. No Żagań ma, ma się czym chwalić, już wielokrotnie też rozmawialiśmy z burmistrzem Kowalem, że ten potencjał jest, trzeba jeszcze, jeszcze docisnąć trochę, trochę gazu, żeby, żeby przyspieszyć. Nie tylko finansowo, ale też właśnie chyba promocyjnie, bo może gdzieś tutaj, tutaj też to, to, to nie, nie, nie funkcjonowało. Pana zdaniem też jeszcze jest dużo do zrobienia?
Mnóstwo. Mnóstwo, dlatego że to jest tak piękne miasto i piękne okolice. Żagań to są dwie rzeki. Żagań to jest pełno łąk, lasy. Żagań to także zabytki różnego rodzaju, i sakralne, i wojskowe. W Żaganiu żył i pracował Kepler, drugi po Koperniku najsłynniejszy astronom.
Żagań ma zabytki wpisane na listę światową, listę UNESCO, czyli między innymi Biblioteka Poaugustiańska, replika Grobu Pańskiego. Żagań naprawdę ma się czym chwalić. Brakuje tutaj tej takiej szeroko zakrojonej promocji, bo sam Żagań jak będzie się promował, to coś da, ale to jednak musi być taki, to wszystko musi razem współgrać. Wiem, że województwo, i tutaj też się staramy, że nakład województwa na promocję całego województwa, ale także poszczególnych jednostek w województwie jest bardzo duży i będzie coraz większy. Dlatego tutaj też takich perełek jak Żagań jest wiele. Ja akurat mogę opowiadać o swojej. I zapraszam wszystkich Państwa do Żagania. Odwiedźcie nasze miasto. To cudownie położone, malownicze miasteczko, w którym spędzicie przepięknie chwilę. Możecie zwiedzić to, co Was interesuje. Jeśli interesują Was zabytki sakralne, jest tego bardzo dużo. Jeśli interesuje Was historia, mamy na przykład miejsce, słynną ucieczkę. Możecie zobaczyć, jest tam na miejscu przy muzeum wybudowany taki tunel, w którym możecie zobaczyć, jak czuli się ci ludzie, którzy uciekali wtedy z tego obozu. Można zejść tam na dół, kawałek na ten wagonik, że tak to nazwę, na tą platformę się położyć i, i, i w tych takich bardzo małych, jeśli chodzi o no, gabaryty tunelu, przesunąć się. Macie Państwo wieżę Górę Szubienic. Jest naprawdę, tu można wymieniać i wymieniać i wymieniać. Zapraszam, to trzeba zobaczyć.
No to no, zapomniałem pana przedstawić na początku jeszcze jako ambasadora Żagania, więc, <laughs> więc na koniec na pewno to, to nadrobię. Tak pół żartem, pół serio oczywiście, jeszcze o tych kwestiach, zostawiając Żagań trochę, trochę w tyle już, bo musimy iść do przodu. Pytanie o sejmik młodzieżowy, bo jest pan opiekunem, pewnie też pan jak zawsze z kimś rozmawia, bądź jest pan w mediach, to o ten, o ten sejmik młodzieżowy jest pan pytany, bo Pana zdaniem on funkcjonuje tak, jak powinien, czy też jeszcze ma tutaj spore pole do poprawy? Bo rozmawiając chwilę przed rozmową, doszliśmy do, do takiego wniosku, że przez wiele ludzi w dalszym ciągu jest on odbierany jako takie gremium na zasadzie, no, dzieciaki mają zabawki, niech się bawią, ale, ale o, o kwestiach polityki i kwestiach społecznych niech, niech rozmawiają dorośli. Jest wciąż taki, taki stereotyp?
Tak, jak najbardziej. I to jest, e, niestety on się po, powtarza bardzo często i w gronie najróżniejszych ludzi. E, natomiast ja patrzę na to troszeczkę inaczej. To są wspaniali młodzi ludzie, którzy mają e, niesamowite perspektywy i pomysły. Młodzi ludzie, którzy nie chcą się bawić, tylko chcą pokazać, że, żeby ich głos wybrzmiał. E, za niedługo będą chcieli ogłosić swoje zdanie na temat demografii. A myślę, że to jest najważniejsze, bo tak naprawdę to, że demografia jest teraz numerem jeden, to, że społeczeństwo się i starzeje, i wyludnia z takich jednostek, to, że każde województwo będzie walczyć o to, żeby jak najwięcej tych ludzi u siebie zatrzymać albo ściągnąć ich z powrotem. Nam tak naprawdę w naszym wieku możemy to patrzeć z naszej perspektywy, ale musimy też spytać się młodzieży, co młodzież o tym sądzi. Tak, to młodzież wie, czy będzie chciała tu wrócić. Jeśli tak, to dlaczego? A jeśli nie, to też, żeby powiedziała, co powoduje, że Wyjadą stąd na studia, ale już nie będą chcieli tutaj powrócić. Nie zawsze te czynniki są tak oczywiste, jak nam się wydaje. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt to są młodzi ludzie, którzy wiedzą, czego chcą, mają swoje plany na przyszłość. Chcą szerzyć wśród młodych ludzi ideę i demokracji, i ideę samorządności. W przyszłym roku będą chcieli też spotykać się w szkołach, rozmawiać na ten temat w szkołach. Z mojej strony mają pełną autonomię i to nie dlatego, że mi się nie chce, tylko dlatego, że to są młodzi ludzie, ale już w takim wieku, że trzeba im zaufać. To ich głos ma być słyszalny, a nie głos mój.
To jeśli trzeba im zaufać, to czy oni mają narzędzia do tego, żeby być słuchanymi?
Tak, staramy się, żeby to w jak największym stopniu, żeby im pomóc. Oczywiście nie zawsze jest to możliwe w takim stopniu, jakim by się chciało, ale robimy wszystko tak, żeby te projekty, które są i pomysły, żeby je te projekty i pomysły wdrażać.
To, co poza tym wyjściem do szkół, o którym mówi pan radny, ten przyszły rok, to są jeszcze jakieś takie inicjatywy z ich strony? Macie jakieś plany?
Są plany. Może nie chciałbym wszystkich zdradzać. Lepiej jakby było, gdyby ktoś tutaj z prezydium czy z, w ogóle z Młodzieżowego Sejmiku o tych planach powiedział.
To myślę, że szybciej niż później to się wydarzy na pewno, więc...
Super. Więc ja tylko wspomnę, że tak, są szeroko zakrojone plany yy, i o tym, żeby było yy, o młodzieży głośno. Yy, Ja mogę tylko od siebie powiedzieć, że młodzież też powiedziała na samym początku, że chce, żeby w jak największej ilości gmin powstały młodzieżowe yy, rady gmin, miast czy powiatów i powoli, powoli to robią. Współpracują też z wieloma młodzieżowymi radami, także to nie jest tylko tak, że jak gdzieś powstanie, to, to na tym jest koniec, tam się zawiązuje bardzo silna współpraca.
A więc y, też będziemy się temu przyglądać i pewnie też trzeba o tym mówić, bo, bo to jest warte, warte uwagi. I na koniec chciałem jeszcze poruszyć jeden wątek, mianowicie przedstawiłem pana na początku jako członka zarządu Organizacji Pracodawców Ziemi Lubuskiej, więc o tę kwestię chciałem, chciałem spytać. Nowy przewodniczący od jakiegoś czasu, Piotr Gawara. Ta zmiana ma na początku mieć charakter przede wszystkim naprawy wizerunku organizacji?
Organizacja Pracodawców Ziemi Lubuskiej, największa organizacja skupiająca pracodawców na tych terenach, <clears throat> takie stowarzyszenie pracodawców. Troszeczkę gdzieś tam skostniała, bo to jest świetna organizacja, która potrzebowała nowego wizerunku, nowego podejścia i nowego spojrzenia. Tam pracują naprawdę świetni ludzie, którzy dają z siebie sto procent. Natomiast było potrzebne też nowe podejście, czyli mamy tutaj już Piotra Gawarego, nowego lidera, nowy kierunek wyznaczony, jest nowy zarząd, wspaniali ludzie, z którymi, którzy mają, każdy z nich ma inne podejście, natomiast bardzo dużo charyzmy. I to jest fajne, bo myślę, że z tego może wyjść coś wspaniałego. Idea jest taka, że w chwili obecnej jest na trzysta pięćdziesiąt firm zrzeszonych w O P Z L-u. Idziemy na tysiąc firm i później jeszcze dalej, tak?
To ten nowy kierunek, co to, co to oznacza tak faktycznie? Jakie to, jakie to są działania, które mają zachęcić? Rozumiem, że Też ten nowy kierunek ma oznaczać, że z tych trzystu pięćdziesięciu zrobi się ten tysiąc, więc w jaki sposób chcecie to osiągnąć?
Na dzień dobry już powstają sekcje branżowe i tam powstały trzy nowe sekcje. Będzie powstawać tych sekcji jeszcze więcej. Bardziej otwarci jesteśmy na to, co przedsiębiorcy czego potrzebują, co mówią. Nie tylko branding, bo to też akurat zmieni się branding, zmieni się pewne inne podejście, ale też większe otwarcie dla, na przedsiębiorców i na głos przedsiębiorców.
Czyli ten, ten głos przedsiębiorców, rozumiem, musi być bardziej, muszą być bardziej słuchani, no bo tutaj wy reprezentujecie, tak naprawdę zrzeszacie i reprezentujecie też na zewnątrz przedsiębiorców. To też dotyczy tych rozmów, na przykład jeśli chodzi o ostatnio głośne kwestie deregulacji.
Też, między innymi, tak, jak najbardziej. To chodzi o to, żeby nasz głos był bardziej słyszalny. U nas, jeśli chodzi o przedsiębiorców, a skupiamy tam nie tylko stricte osoby prowadzące działalność gospodarczą, są spółki, są uczelnie, są inne jednostki, także spektrum jest bardzo duże. Ogółem można tak powiedzieć, że O P Z L zatrudnia kilkanaście tysięcy osób, tak? Czyli wszystkie firmy zrzeszone i łączna ilość ich pracowników. To już jest duży głos. To jest duży głos, który, który chcemy później też wspólnie ukierunkować. Ten głos chcemy też, żeby zawalczył i tu o pracodawców na ziemi lubuskiej, ale też nie są nam obce sprawy, jeśli chodzi o demografię, o czym przed chwilą mówiliśmy, o młodzieży, więc my patrzymy też z naszego punktu widzenia, jak to by wyglądało. Deregulacja to są sprawy, które są nam bardzo, bardzo bliskie, ale także wszystkiego rodzaju inne sprawy, które są związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Chcemy być takim organizacją, która zrzesza, pomaga, pomaga przedsiębiorcom, taką organizacją, która jest, która występuje w imieniu przedsiębiorców, tak?
Więc możemy postawić kropkę. Oczywiście życząc powodzenia, Paweł Giza, radny Koalicji Obywatelskiej w Lubuskim Sejmiku, członek zarządu O P Z L i jak powiedziałem, ambasador ziemi żagańskiej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, zapraszam wszystkich do Żagania, warto.
A ja Państwu dziękuję za rozmowę i oczywiście też zapraszam do Żagania i nie tylko. Do zobaczenia.